Hejolka wszystkim, ja jestem Weronika, a dzisiaj gramy sobie w Toca Boca. To jest drugi odcinek z tej serii, czyli trzecia seria to chyba jest. I jak wiecie, to wczoraj zaczęłam, tutaj skończyłam odcinek. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, żeby być na bieżąco z innymi filmami. Jeśli wam się takie serie podobają, no to dajcie łapkę w górę i jakiś komentarz. Na pewno wam się to spodoba, więc dajcie łapkę w górę. A teraz bez przedłużania zaczynajmy. Okej, ja tu właśnie wróciłam ze szkoły dopiero. Ja sobie odłożę ten plecak tutaj. A ten, serio, tamten chłop, naprawdę on jest taki dziwny. Dobra, odsunę sobie szufladę. Okej, ja tu mam taką szufladę zieloną i tutaj trzymam jakieś cenności. Sobie tą walizkę schowam na sam koniec, bo oczywiście moja siostra znów będzie tutaj coś szukać. Przesunęła mi się moja komoda. Muszę ją przesunąć. O, tutaj tak było chyba. Dobra, dałem ją tam. Mm. Wiem, że ja sobie to wezmę, bo ja uwielbiam takie ten. On będzie tutaj pasować. O, perfekt. Do tej gitary tam obok. O. Okej. Okay. Więc ja się tu posadzę, bo mam tutaj. Hmm? Dobra. Ja idę sobie na zakupy, bo ja wiecie o tym, że ja nie mam ubrań i mamie muszę to powiedzieć, że ja idę na zakupy. Zjechałam sobie, muszę wyciągnąć to tu, stąd tą płytę, bo to ciągle się włącza. Włączę ten telewizor. Mamo, co skarbie? No bo ja idę na zakupy. No to, no to idź. Kto ci broni? No nikt mnie nie broni. No to właśnie. Masz torby tam powinny gdzieś być, okej? No to chyba mamy, to mamy tam tutaj, tutaj są tam moje rzeczy. Okej, to idzie. Idziemy. Okej, jestem w gareli. I chyba moja mama tu była, więc wszystko wykupiła, nie wiem. Muszę sobie coś wziąć. Jakiś telefon na pewno przyda mi się. Oczywiście. Na pewno sobie wezmę ten.
Żabką? Idę za pani pani. Dzień dobry, poproszę ten jeden. Telefon. No już tutaj pani zapłacam. Do widzenia. Do widzenia. Dobra. O, tutaj torba jest jakaś. Żabka. Tam już nie, bo tam są ten. Idę na górę. Okej, jesteśmy już? Ja sobie weźmę to. Oczywiście. To. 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 No i to. Dobra. Nie mam wszystko kupione. Pip, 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 pip. Dobra. To my coś tutaj jest? Nie, to już mnie nas nie interesuje. Idziemy na drugi dział. O, tutaj gdzieś. O, loda sobie kupię oczywiście. Dzień dobry. Dobry. Hmm. No to różowy sobie wezmę. O kurde. O wow. O wow. Biedne dziecko. Jako muszę wziąć. Obchodzi mnie jakieś lakiery. Ale co jest? Takie dziecko małe zostawić sam. Biedne dziecię. Ja, ja tobie... Ja go wezmę. Bo chyba nie będę coś innego robić. O, to jest ta karta, to jest tajemnicy przejścia. Mm, ja muszę go wziąć. Dzień dobry, czy mogę wziąć to dziecko? Nie wiem, czyje to jest, proszę pani. Od dawna nikt tu nie przyszedł. To jest pani pierwsza osoba, która tutaj przyszła. Pani. Może pani sobie to wziąć, ale widać, że to dziewczynka. Biedna jest. Też chciałam ją zaadoptować, ale szef mi nie pozwolił. Może ją wziąć. Bardzo dziękuję. Ratuje pan mi życie. Jej, ja sobie wezmę to. No, tu zabaweczka. Pieluszka.
Ten? O. No i co tu jeszcze ważne? No chyba tyle tylko pójdę po worek. Już przyszłam, proszę pana. Dobrze. Na pewno dzieciak jest głodny. Jej, mam w końcu dziecko. Dobrze, to wezmę dla niego jakąś, nie wiem, tu nic. Pójdźmy na górę. Dobra, tu może coś znajdziemy. Patrz, jakie tutaj ładne jest wszystko. Dobrze, że kupiłam ten wózek. O, mama i tak ma wózek, a mm, moja siostra tam nie nosi, więc i tak już mam prawie osiemnaście lat, więc będę mogła, no, opiekować się. Tutaj też nic. Dobra, no to idę. Bubble tea sobie wezmę. Bubble tea. Drugie bubble tea. Mm, może sobie takie te pudełeczko wezmę. Coś mi się zresetowało i niestety nie mogłam tego wziąć, więc nie mogę wziąć wózka, bo wtedy mi zresetuje jeszcze raz. Nie muszę mieć to w worku, więc nie będę brała tamtego wielkiego. Mm. Odcinka nie będę brała. Nawet jak to dziewczynka i tak wezmę tego czapeczkę. Ona jest zbyt słodka, żeby jej nie brać. Dobra, ja sobie już tu... O, jest pieluszka. Ja sobie już idę chyba tak. Więc widzimy się w domku. Okej, wchodzę sobie do domu. Patrz, malutka. Sobie ci tylko smocka tu wezmę. Kto to przyszedł, skarbuś? Chodź sama zobacz. Okej. Chodź, Amelka, zobaczymy, co ona tam przyszła. Co kupiła w ogóle. Obiadów nie zjadła.
No, co to jest? Co to jest za bobas? No bo ja znalazłam takiego malutkiego dzidziusia, ja myślę sobie, muszę go wziąć. Jest taki słodki, był porzucony w sklepie. W jakim sklepie? No w tej galerii, tak i go wcześniej nie założyłam. A jestem serio pod wrażeniem. No to, ale czy ty będziesz się teraz wyprowadzać? Tak, mamuś. Będę się wyprowadzać. Nie, nie rób tego nam. No muszę, bo gdzie z małą zamieszkam? No u nas, a gdzie? Miejsce się znajdzie. Okej, okej, zostanę u was. Jak coś, to zrobimy malutki remoncik u nas, okej? Teraz chodźmy na górę. Okej. Okej, jesteśmy. Malutka. Cześć. Pobudziła się? Mamo, bo ja nie chcę mieć siostry kolejnej. Ale jak ona znalazła, to musisz mieć. Już się nie da tego wycofać. Jak znalazła malutkiego bobaska, a to dziewczynka czy chłopak? Mamo, nie widzisz, że to dziewczynka? O, dziewczynka, to chętnie się z nią pobawię. Nie, łapy precz od mojego dziecka. Ej, nie bądź taka. Co ty mówisz do swojej siostry? Albo zabieram i daję go do domu dziecka, albo uspokój się. No ale to moje dziecko, nie oddam go. Ja go znalazłam. Nigdy, prawda? Olu? O, nawet ma już imię. Dobra, idę stąd. Coś tu robię remonty czy coś. Ja stąd idę. Dobrze, że stąd poszli, Olu, co nie? A my teraz sobie remoncik zrobimy. Tylko najpierw odłożę moje ciuszki. I twoje tutaj. Twoja półeczka będzie półka tutaj. Nie wiem, a tutaj sobie dam ciężarki. O, poczekaj. Telewizor malutki trzeba tutaj gdzieś. Musi się tu w ogóle schować. Gdzieś, bo on musi po prostu być. A tę górę sobie dam tutaj, a tam. Dobra. I na razie tak poukładałam tutaj. Mm. A tutaj sobie, o tutaj siadniemy sobie i zrobimy remont. Okej, zrobiłam tak, mała śpi, więc nie będę jej budzić. Budzić.
Mm, zrobiłam tak, tutaj mam tak, jak widać. Tutaj kosmetyki się trochę pozmieniały, ale to nic. Mm. Moje łóżko tu nie powinno wisieć. Zmienię go. Okej, zmieniłam tak, tutaj. No jest git, tylko tutaj zmienię, patrzcie, o tak zmienię. O. Jest git chyba, co nie? To na razie nie jest podgłośnione do głośników dane podłączone, więc mm, telewizor mogę oglądać tak, żeby nie obudzić małej. E, teraz się ubierę. Nie wiem, gdzieś wyjdę czy coś. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa. Pa, pa.